Puch. Poszło. No to Zepson? Dajcie otworzyć.
Swoim ząbkiem.
Mam zapalarę. Nie? Tak otwiera, tak piwo otwiera legenda. O!
Ale jeb.
O kurwa.
<laughs> I chluśniem, bo uśniem. Dawaj jednego. Kurwa, faktycznie wygazowane. Nie wytrzeźwiejesz, bo ja jestem przekonany, że zaraz pójdziesz po kolejne browary.
Już się źle czuję.
Już ty raczej się dobrze czujesz po alkoholu.
Ale w żołądku źle się czuję.
No to nie byłeś Kubusia, teraz będzie dobrze.
<laughs> Byłeś kubu.
Nie byłeś Kubusia, Kubuś już wiesz, podkład dobry masz na żołądku i teraz tylko w opór walić, nie? <laughs> Zresztą ja tobie się dziwię, że ty nie robisz tak jak ci. Setunia, trzy browary i leżysz.
Ja wiem.
A co dwa?
Jak ten pan.
Ja jak zaczynałem pić, to mi wystarczyło piwo i setka, i 50.
A teraz? Teraz to potrzeba pół litra i setkę.
0,75.
No. Level kurwa masz wysoki, Seba ci powiem, nie? Jak myślisz, że to jest dobre miejsce do zgonowania? Co Seba, życie od razu pogodniejsze, nie? Seba królem Polski. Ten plecak, pokaż ten plecak, to będzie niebawem przedmiot aukcji. Seba, za daleko usiadłeś, musisz trochę bliżej siąść. Tak co najmniej tutaj, nie? Bo dźwięk będzie się gubił i będzie przeciągało stamtąd, nie? O! Seba, jak się czujesz teraz po tym, jak się idziesz ulicą i cię ludzie rozpoznają?
Dobrze. Tak sobie. Niepotrzebne to.
Czemu niepotrzebne? Nie jesteś sam.
Nie odczuwam tego.
Jak myślisz, to jest dobre miejsce do zgonowania? Chyba najlepsze, nie? <laughs> Co?
Kościołem? Pod kościołem?
No idealnie. Bo widzę, że tutaj też już byli nasi, bo tam butelki leżą.
W ile sekund jesteś w stanie opierdolić browara?
Żołądek mi nie pozwala szybko.
Ale dałbyś radę tak w 3 sekundy jebnąć browca?
Nie, nie. Mam kiepsko w rodzinie. Matka się nie odzywa, nawet nie chciała przyjechać. Powiedziała, że zepsute auto, ojciec to samo. Sprzedałem telefon, żeby mieć jak wrócić do domu z Wrocławia, bo byłem tu na piechotę. Zapalić.
No to jest wszystko, co potrzebujesz. Czyli warto było sprzedać mieszkanie po to. Nie żałujesz tego w ogóle?
Nie. Dziewczyn w klubach go nie żałuję.
To źle.
Ja wiem, że to hulanka jest taka bez kontroli, ale hulaj dusza piekła nie ma.
No nie ma.
Kupiłem koszulę w Lidlu, ubrałem dżinsy, poszedłem do kościoła na młodych techników.
I co?
Czułem się taki wtedy czysty, czysty się czułem.
To po co ty dalej pijesz?
Bo nie ma co robić, wiesz. Chodzę po Trzebnicy, ludzie mówią, że chodzę jak pojebany, wujek mówi, że chodzę jak pojebany. A co robić, nie? Komputer mnie nie interesuje. Telewizja też nie. I nie mam nic w głowie w tym momencie. Jak mi to powiedziałeś.
Czyli ogólnie no nic ci nie przeszkadza, nie ma żadnych wyrzutów sumienia i nic. Nic nie chciałbyś zmieniać.
Tylko wiesz, chciałbym mieć to, co miałem w głowie, że mogłem spać, odpoczywać.
Nie możesz teraz spać.
Nie mogę.
Myślisz, że to może być wina tego psychiatryka, tych leków? Ale ręce ci już nie trzęsą.
No nie, bo ja zjadłem nasiona cisu i tu poczułem takie mrowienie. I przez to.
Jak? To nasiona cisu cię uleczyły?
No właśnie nie.
Aha, czyli ty chciałeś się zatruć.
Bo mi się wydaje, że życie jest nudne.
Czekaj, bo ty w jednym momencie mówisz, że jesteś zadowolony ze swojego życia, z drugiej strony znowu chcesz popełnić samobójstwo i...
No nie wiem, to są takie... W głowie mam Meksyk.
Ale nasiona cisu? Gdzieś ty to przeczytał? Skąd ty wziąłeś taki pomysł, że tak można popełnić w ogóle samobójstwo?
Z internetu. Uprawiam sport, ćwiczę, próbuję odbudować to, co miałem, ale się nie udaje. Ani leki, ani ćwiczenia nie pomagają.
A myślisz, że picie alkoholu ci pomaga?
Też nie, bo czuję się taki, wiesz, zmulony, a nie pijany.
A to nie jest trochę też tak, że jak wiesz, jak ćwiczysz, to jedno piwo to tak naprawdę jest tydzień twoich ćwiczeń, nie? Czy to nie jest takie coś?
A pierdzielę to ważne, żeby coś robić.
No ale ty chcesz się zabić.
Powiem ci, że w tej półkuli mam, że chcę się zabić, a w tej nie. I to się tak uruje, że nie chcę się zabić. Ale chcę to robić.
A co by się musiało stać, żebyś ty nie chciał tego robić?
No nie wiem, mam wszystko to, co chcę. Mam mieszkanie u rodziców, łóżko, motor.
Na którym nie możesz jeździć, bo jesteś często pijany.
Ale ja tego nie łączę. Wiem, że jak chcę pojeździć, to przeczekam 2-3 dni z alkoholem i wiem, że sobie pojeżdżę, ale to mi przyjemności nie sprawia. Bo tyle jeździłem, że już mi to nie sprawia przyjemności. Te same tereny, żadnej nowości.
To jest depresja, wiesz o tym?
Wiem.
Jeśli już ci nic kompletnie nie sprawia przyjemności, to mi się wydaje, że wymagasz naprawdę jakiejś opieki specjalisty, tylko że u ciebie na pierwszym froncie jest ten alkoholizm na 100%, nie? <clears throat> Ja tak przynajmniej uważam, że no to jest chyba największy problem, którego jak nie zwalczysz, to nic się nie poprawi, nie?
Ja sobie alkoholizmem próbuję pomóc, bo jest tak źle, że ten.
Że już gorzej być nie może. Ale wiem, że ja nie mogę się zabić, że mam żyć.
Ale z
W tej półkuli, w tej półkuli.
samym alkoholizmem ogólnie to nie pozwalasz sobie żyć w jakiejś jakości, że tak powiem. No bo to w sumie tylko tobie się wydaje, że jest dobrze, nie? Przez chwilę ci się tak wydaje, że jest dobrze, ale zasadniczo jest ruina totalna. No to musisz sobie zacząć zdawać z tego sprawę i coś z tym robić, nie? Bo to jest, jeżeli tego nie zrobisz, to mi się wydaje, że no nie wiem, no faktycznie gdzieś te myśli samobójcze w połączeniu z kacem gdzieś tam po takim wielodniowym piciu. Też nie masz takiej wytrzymałości, widzę, dwa piwa są w stanie cię tak upić, nie? To w ogóle nie masz kondycji, nie? Twoje zdrowie jest po prostu w dramatycznym stanie, nie?
Bo tak nie piłem dużo. No fakt, jak się z kolegami spotykałem, to dwa piwa i maks.
A samemu z 5. Jak ty chcesz dziewczynę znaleźć w takim trybie? Jak chcesz to ukryć?
No chyba nie znajdę, bo akceptuję to, co mam w głowie. Jakoś dociągnę.
No to w jaki sposób to chcesz to zrobić? Najpierw występujesz w programie, w którym chcesz znaleźć jak gdyby dziewczynę, ale z drugiej strony znowu wiesz, że jej nie znajdziesz?
No wiesz, ja myślałem, że za pierwszym razem znajdę, a producent powiedział mi, że nikt nie napisał, żadna dziewczyna.
No nie mogła napisać, no bo w sumie prawda jest zupełnie inna niż powiedziałeś, no to sobie kłamałeś, nie? <clears throat> No nie powiedziałeś całej prawdy, nie? A prawda cała jest taka, jak widać.
Ojciec mnie dołuje, ojciec mnie dołuje.
A w jaki sposób?
Mówi takie rzeczy, że mnie nie kocha, tylko chce dla mnie jak najgorzej.
Musiałeś mu coś zrobić po prostu, tylko wiesz, ale <clears throat> Seba, no pomyśl sobie sam, no jak ty mówisz mu, że jak on cię wyrzuci z domu, to mu powybijasz szyby, to wiesz, to ty robisz wszystko, żeby oni się ciebie bali, czy unikali ciebie przede wszystkim, nie? To nie możesz mieć do nich pretensji, że oni mają takie podejście, jakie mają, no bo oni się mogą w pewnym momencie zacząć obawiać o własne życie, to co ty chcesz zrobić, co możesz zrobić.
Jeśli ty nie zmienisz do nich podejścia, oni nie zmienią podejścia do ciebie, nie?
Do nich się nie da zmienić podejścia.
To znaczy dlaczego?
Wiesz, mam łóżko niewygodne. Jakby było wygodne, to bym spał.
Ale co jest nie...
A jest jak na desce.
A co ty masz za łóżko?
Kurwa, takie stare.
No ale masz kąt, nie?
No.
Nie musieli tego robić, sprzedałeś mieszkanie z własnej woli, nie? Trochę ciężko jest zrozumieć twoje postępowanie. Myślę, że im jest jeszcze ciężej zrozumieć to, co ty robisz, dlaczego to robisz i wiesz, no to jest jakby powodem tych wszystkich swoich niepowodzeń.
No nie kocham rodziców, nie kocham.
A oni ciebie. To dlaczego ty wymagasz od nich czegoś, czego sam nie jesteś w stanie im dać?
Nie wiem, co powiedzieć.
Bo w co myślisz?
Właśnie nic nie myślę. To jest problem. No właśnie, miałem takie próby, myśli samobójcze i próby, że już jestem zrezygnowany doszczętnie. Ta półkula mi nie pozwala tego zrobić. Wiesz, jakbym gdzieś wszedł na blok i miał skoczyć, to nie miałbym odwagi. Byłem cis, to matka powiedziała mi, że mam jaja. Wiem, że sobie pójdę na piechotę, będę miał siłę. Do domu Alberta, do noclegowni, tam będę miał jedzenie. Podejmę pracę po kwarantannie. Teraz bym to zrobił, tylko nie ten. Nie wiem, czy ten, czy mnie przyjmą. Tam nie można pić.
A ty nie chcesz przestać pić.
No nie chcę, bo picie to jest życie, a praca to jest głupota.
Sam sobie przeczysz. W jednym zdaniu, nie?
Może sam jestem problemem dla siebie.
Już szybciej piłem, już chcę żygać. Szkoda tego, co wypiłem.
Ha, no to też dobre, <laughs> to też dobre podejście. No tak, w sumie tyle przemęczyć, żeby teraz to wszystko wypierdolić. Seba pół żartem, pół serio. Weź te butelki schowaj, bo ci się może ktoś zaraz przyczepić. Kurwa, rzucił jeszcze w tamtą stronę, nie? Boże, lutuj szybko, bo czasu nie ma. <laughs> Wyrzuć butelkę w jedną tam, że kurwa w stronę ludzi, nie? Jezus, kurwa. Seba, jesteś bohaterem roku. Musisz w siebie uwierzyć. Rób to, co robisz najlepiej. Podnosisz ciężary. Lewą ręką szczególnie.
Na obcego.
Co to znaczy?
Bo prawą się witasz, nie?
No.
A lewej nie używasz.
No nie.
I można walić konia.
<laughs>
Tak jakby robiła dziewczyna.
O kurwa, powiem ci, że nie znałem tego motywu. <laughs> Bardzo ciekawy protip dla wszystkich oglądających.
Z filmu wiem to 30 sekund.
Jak 30 sekund? Zajmuje się to 30 sekund?
Nie. Film jest pod taką nazwą.
30 sekund?
Chyba nie. Ja tam nie oglądam telewizji.
W telewizji chyba o tym nie mówili.
To jeszcze inny.
Ale film był. Film był.
O waleniu gruchy.
Tekst był taki.
Aha.
Seba kolega mi mówił, że wystarczy się położyć na tej
No.
Co?
Trzeba się położyć na tej ręce, słyszałem. O, Seba odkrywa, zabłysło tak normalnie, wiesz, że trzeba wkleić taką żarówkę, nie? Więc to nagle zabłysło, nie widać było, że takie olśnienie, wiesz, w jednym momencie, że...
No, on tam mówił, że kładzi się na ręce, drętwieje i na obcego.
<laughs> Jakie Seba jeszcze znasz protipy, nie? Bo to już wiesz, może być to film poradnikowy zaraz.
Tak.
Film Legion mi się podobał. Jestem legendą. Ja robot.
Jesteś legendą.
Ale nie no, jesteś legendą, było spoko.
No. Ale ty, Seba, jesteś legendą. Samą sobie. Potencjał na legendę masz, nie? Jak myślisz, ile masz promili teraz? <clears throat> Nie, z czwórkę może mieć.
Ze trzy.
Tak źle nie jest.
Dla ciebie to chyba dobrze, nie? Skala uśmiechu taka od 1 promila do 10, nie? <laughs> A ten wzrok taki, nie? Ta czapka przysłania ci, wiesz, całą twarz.
Zmulony, zmulony wzrok.
O, teraz widać całego człowieka. Za bardzo głowę ci się nagrzewa przez tę czapkę, wiesz, bo kurwa paruje ci ten alkohol, ale uderza ci z powrotem do czaszki, wiesz. <clears throat> O, to się zaczyna teraz faza druga. Seba się przeobraża teraz, nie? No, zobacz.
W Transformersa.
No, zaraz będzie takie, jak bonus BGC, znasz bonusa BGC?
No, Spakol TV.
A, no, powiem ci, że już prawie dobiegasz, nie?
To nie jest dobrze.
Jest dobrze w chuj.
Lecimy.
Lecimy, kurwa, tutaj, co? <laughs> Czekaj, bo prawa autorskie, ten tekst już jest chyba ujęty prawem autorskim. <clears throat> Ale Seba może, no Seba może wszystko, kurwa. Seba, co możesz jeszcze powiedzieć tam wszystkim? Dodaj nam otuchy, ty jesteś człowiekiem, na który są zwrócone wszystkie twarze teraz. No, jak pić, żeby się nie zżygać na przykład, nie?
To trzeba wyczuć organizm.
Ty masz wyczute wszystko. Ty wiesz doskonale, że możesz jebnąć 15 browarów jeden po drugim i nic się nie stanie.
Bo wiesz, jak piję wódkę, to w żołądku mam takie coś, jakby coś nowego. Piję znowu i mnie na pawia ciągnie.
Jak to? Jak? To znaczy, że jak pijesz, to co?
Jak piję piwo, to jest fajnie, a jak piję wódkę, to jest konkretnie, konkretnie.
Że lubisz, jak jest konkretnie, tak?
<laughs> Ta kuka będą robić. Powiedzieć Seba, to oni cię też skądś kojarzą. Bo świat się kończy już dziś.
No mam takie coś, że jakby nie było jutra. A jak jest jutro, to czuję się chujowo.
No ale <clears throat> wiesz, jutro jest i będzie, za parę godzin. Dawaj lutuj, bo się ludzie patrzą, lutuj, lutuj. <clears throat> Ile alkoholu dzisiaj poszło?
6 piw?
6? Więcej, 6 to było, jakśmy się spotkali. Widzisz, Seba, znają cię. <laughs> No zdycha poszła, nie? No, wytrzymały jesteś. Takie loty.
Co ty?
Nie działa wtedy.
Nie stanie, nie stanie.
<laughs> To jak ty na te kurwy chodziłeś taki pijany?
Właśnie nie stawał, a brał pieniądze.
A. To żeś im kurwa dawał zarobić, co? Najlepszy klient, kurwa.
Jest beka.
Odchodzi.
To jest już chyba taki stan, że chyba wygazowanie nie ma różnicy.
To już jest ten level taki, nie? Nie ma znaczenia już, no.